Jak Włochy, to oczywiście sery. Słuchajcie, te sery są niesamowite również w Bari. No i teraz z naszą Anią przyszliśmy zobaczyć, jakie sery można gdzieś kupić oczywiście.
Asiago albo na przykład najlepiej jakby było jakieś Cacio cavallo tutaj też to jest właśnie i provolone. To jest taki bardziej słony ser, taki już nie świeży, tylko już bardziej, bardziej suszony. Może być, no ricotta, no to są też wszystkie świeże. Ale jeżeli chcecie coś takiego troszeczkę bardziej dojrzałego, no to na przykład
Tre con i due panini.
To na przykład pecorino.
Ciao, quattro con la buona ricotta.
Tutaj na przykład tu mamy pecorino, to już jest taki bardzo słony, bardzo intensywny ser. Bardzo dobry.
Allora, Daniele,
To właśnie provolone, cacio jest świeższy, jest większy.
A taki do zjedzenia teraz to
Allora,
Tak, to weźmiemy
una ricotta,
Sì, una buona ricotta.
Una buonissima ricotta.
Andiamo domani, perché venerdì mi sono
Mhm.
Powiedzmy, ale nie dwóch, trzech serów, czy tam czterech, żeby taki miks, nie?
No i tak widzicie, jesteśmy w takim
E poi i signori vorrebbero tipo un mix di formaggi, sì, un po' di questo, un po' di quello, giusto per assaggiare un po' di cose.
Do zjedzenia do winka, nie? Teraz żeby tak sobie po.
Allora, abbiamo una buona ricotta.
Jest.
Poi se preferisce le posso dare delle buone burratine di San Michele che sono piccole così da porzione.
Sì, ok, allora
Poi abbiamo dei nodini
To są właśnie nodini, czyli to są takie Sì.
di pasta callosa o dei nodini di fior di latte.
No, li farei assaggiare piuttosto quelli.
O altrimenti le possiamo fare assaggiare una buona mozzarella di bufala.
<laughs> Madonna! <laughs> Bellissima! Okej, glielo spiego, così decidono. Mamy przede wszystkim tutejszą burratinę, czyli tą taką mozzarellę i w środku ona jest płynna, więc to są tutaj te burratiny. Oprócz tego nodini, czyli to jest ta mozzarella, ale ona jest związana na takie supełki.
Tak.
Bardzo, bardzo dobre, też bardzo polecam, ale to jeżeli chodzi o te świeże sery.
Tak.
Więc jeżeli chcecie tylko ze świeżych, tylko ricottę, no to poprosimy, żeby nam zrobił takie tylko te.
Właśnie, taki miks, Tak, z czterech serów jakichś takich właśnie takie, powiedzmy jakieś cieńsze te, żebyśmy mogli sobie po prostu do winka Rzeczywiście.
O bianca.
No i widzicie, tak można robić też zakupy w lokalnych sklepach w Bari. Pozdrawiamy i życzymy wszystkim smacznego.